Wiadomo, no jak ja bym miał być królem, tym Mieszko trzeci stary, nie wiadomo.
Boczek. Zakole.
Standeles Temple!
Stunt LS Template.
Jedziemy.
Chodziło, żeby w takim stanie nie pokazywać się nigdzie, nie?
Tak. Z nią, że z butelką.
Tak,
Mhm.
Kurczę.
whisky moja żona.
Whisky moja żona.
Jest, wieje już czy jeszcze nie?
Pół litra?
Nie, Sylo, to w nocy będzie bardzo
A, dobra.
To bierzemy 3.
późno w nocy. Możesz śmiało iść do Biedronki.
On już wie, już wie.
<laughs>
To jutro, pojutrze chyba.
SMS-a dostałem, co?
Ale to co to tam jakoś tak dziwnie Sylowi głos zszedł?
Nie.
No, zszedł ci dziwnie. Może ja źle słyszałem.
No to nie wiem.
Sylo.
Ale trik zrobiłem.
Kurde, ale ZPek!
O nie.
No co ja?
Ale trik zrobiłem.
No dlaczego właśnie mnie wdupiłeś?
Ale trik zrobiłem na Sylu, co jest?
Ale bym ci boczek do dupy nakopał za to. <laughs>
Czemu ty mi wdupiłeś się, ZPek?
<laughs> A wiem. Nawet bez tego byś mi nakawał do dupy, także...
Nie, bo oni się wydupili i ja nie zdążyłem.
Pewnie tak by było.
Hamulce słabe mam, wiesz?
No to wymień se hamulce.
Przed wymianą. No nie, wiesz.
Potem będzie trzeba, koledzy będą musieli po ciebie jechać tam.
No wymień te hamulce, żebyś nie musiał później na przeglądzie świecić oczami, nie?
No będą.
<coughs>
Bo ja może chcę świecić.
<laughs> Świecisz dupą.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Zdrówko.
O, udawany psik. Dobra, dawaj chłopaki, no.
Nie, to nie było udawane, właśnie nie. Właśnie mnie to irytuje, bo ostatnio...
Udawana środa, no to prawda.
Co?
<clears throat>
<laughs> Środa to tylko jeden dzień.
Nie czaję.
Udawana niedziela, la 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 la.
Środa. A w ogóle panowie,
Ty, a co gdyby nazwać ten odcinek
O Jezus!
wielki powrót będzie za
Niedzielne Granie?
Jezus Maria, co mówisz jeszcze
niedługo. A to wam powiem też potem.
W locie to się nie da.
raz? Co by nazwać co?
Wielki powrót będzie za niedługo.
Nie słyszałem.
Jaki wielki powrót?
Powiem wam po nagraniu.
No
<laughs>
Wow.
to ty powtórz Hogaty.
Uwielbiam, jak Sylo coś zaczyna mówić, czego i tak nie powie.
To jest taki easter egg.
Powtórz Hogaty, bo ja nie wiem, o co ci chodziło.
Ale to widzowie niech się domyślą, co?
Mówiłem, a co by gdyby nazwać ten odcinek Niedzielne Granie, skoro jest nagrywany w niedzielę?
A kogo będziesz
A,
A nie, bo by się
grał?
nie, bo ludzie by się
ludzie zesrali w komentarzach znowu.
Który to był lipca?
zesrali i tam pękłaby dupa.
Ale przecież niedzielne granie to nie chodziło o to, że w niedzielę.
To tylko z Izraelem! Tylko z Izraelem.
Izrael! Ty, ale mogliby tak napisać, bo ludzie nie kumają nawet, że
W ogóle z Iraelem gadałem niedawno, ale koks.
No dobra.
to było z Flotarem.
Tacy ludzie to debile, no coś mam
Hehe.
ZPek jaki łeb.
powiedzieć.
Ha.
No wjechał ta łeb, no.
<laughs>
Wjechał mi w dupę i jeszcze na mnie.
Siema, Shepard, bardzo się prosisz, bardzo się prosisz.
Ale tu jest winda w ogóle.
Ale tu jest winda!
Ale że
A no tam.
No była.
się trafił w tą windę timingowo. Boczkowi się tylko udało jak zawsze.
No
To?
tak, tylko ty przyjechałeś.
Wy nie wjechaliście na to?
No nie, no mamy inny timing.
No jak na dole ona była.
Mamy inny timing niż ty. Tego. Gówna psiego.
Rozumiem.
My ją mieliśmy na dole.
Uuu, ale ostre słowa.
Ja ją miałem na górze.
A ty ją miałeś na górze, boczek.
To są dobre słowa.
Pyk. Pyk.
Nią.
Okej, a to?
Co?
Co?
Jajco.
Wow.
Jajco, dobra, let's go, lecimy.
Nie trafiłem.
Ale Bonio nic nie powiedział, że obrócić się trzeba.
<laughs> No właśnie to było a to.
No nie trafiłem. A to?
<laughs>
Jak coś.
No ale to wiesz, to co, mam się domyślać?
Kapnąłem się szybko.
<laughs> A,
Tak.
Nie tylko Boczek
okej.
<laughs>
taki mądry, jak go w
No dobrze, Boczkowa, skoro tak.
Dobra, czekaj, bo Sylo...
książkach opisują.
Jeszcze raz, Sylo, powtórz złotą myśl.
Już koniec, już koniec złotej myśli, trzeba było słyszeć.
Właśnie, kurczę, mówiłem, że złota myśl będzie.
<laughs> A tam człowieku.
Wiedziałem.
Ale to jest uwaga, Boczek oszukuje, to dwa słowa klucz, na 1 000 000%.
Nie, tam była głębsza złota myśl.
<laughs>
Głębsza, okej.
Ojoj.
Ale może możliwe, że właśnie o to w niej chodziło. Ty, koniec!
Ale Boczek... Koniec. Boczek był w tej historii, nie zdążyłem wyhamować, nie zdążyłem.
O Jezu!
Jest!
No ale bym cię tam złapał!
Boże!
Paleto Cove, Cove, Cove.
Stąd Paleto Cove, tylko pewnie drożej tam dwa razy jest.
A robiłeś już zakupy, Sylo, w autonomicznych sklepach?
Nie.
Znaczy jakich, że idziesz i co?
Że tam są auta i one są autonomiczne, no.
I płać.
Że na przykład masz apkę, nie?
No, żabkę.
Apkę, no dokładnie. Wchodzisz do sklepu, bierzesz przedmioty i wychodzisz.
No.
Nie, takim nie byłem jeszcze. Ale w Żabce byłem, gdzie wchodzę do sklepu i samo obsługową kasą kupuję i wychodzę.
Aha. O, ZPG.
No.
No kurwa.
Podobnie to działa w sumie.
No. O! Ale chyba zapipkanie nie siadło, nie?
O, a nie trafił, nie
Nie
Jeszcze
trafił, nie
trafione.
zapipkania nie było.
trafił.
No.
Nie, bo już chciałem zaakcentować.
On by ci Boczek śmieciu jeden śmieciu.
No widzisz, ty kurka.
Śmieciu jeden śmieciu. No ty co za... No.
Bardzo dobrze.
Boczek.
Dziękuję. Na ZPG należało się.
Patrz. I jeszcze nie.
O.
Moda se wgraj na nieruszanie samochodu. Ty idioto ty.
Co, idiot? O Jezus.
O Jezu, ale kombo
Ale brzydko powiedział.
A co to się stało?
poszło tam, stary.
Co to się stało,
Ale
Boczek
panowie?
mad.
poblokował wszystkich na wyścigu. O, żeby ci opona się przebiła w samochodzie zaraz.
No wszyscy zaatakowali, zostali, wiesz, zepchnięci. Sylo mnie zaatakował, wyleciał.
Co zaatakowali? Ja nikogo nie dotknąłem nawet.
Boczek się sadzi.
Nie, to mówię, że zostali popchnięci lub zaatakowali.
Super.
Boczek.
No zdrówko.
Jezus.
Na zdrowie, Shepard.
Ja dziękuję.
Zdrówko, zdrówko.
<laughs> O kurczę, pieczone.
O.
No i sobie po co ten Boczek tak do lewej teraz zjechał? Ten pójdzie do lewej.
<laughs> ZPG widziałem to
O, jaki
Po co tak do lewej, nie?
jak coś.
skręcioszek.
Nie widziałeś.
Widziałem.
Ale fajny przejazd jest tutaj.
Nie, nie.
Ale super przejazd.
No.
Ale cudowny.
Ale cudowny, no, po morzu.
Po morzu jeździmy.
Made, frutti di mare.
Jakim ano?
Po morze. To do
To może.
Morze nad
Idola aż prawie.
Taka jest w Polsce taka dzielnica.
morze.
O Jezus, ale mi się chce płakać.
<laughs> Taka dzielnica.
W Polsce jest dzielnica.
W
<laughs>
Dzielnica.
Polsce jest dzielnica, tak, za <laughs> Łokietka.
Dzielnica.
<laughs> Słuchaj, były takie.
Rozbicie dzielnicowe było, to prawda.
On zrobił dobrze, no, no, no.
Pyk.
A ta, tifi, tifi.
A komu?
Rozbił.
Mamy tego boczka.
Dzielnicowo.
Tak, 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 no, no, no.
Jak jedzie dzielnicowy. <laughs>
Ty, ej, Sylo.
No.
Kumasz, kiedyś dawali sobie fajne ksywki, nie? Jak ty masz Kevlar, powiedzmy, nie? Ja mam Boczek.
<laughs> No.
No.
To kiedyś na przykład był Łokietek. Za co myślisz, że on dostał tę ksywę?
O, to w sumie to jest dobre pytanie.
<laughs> No Łokietę robił pewnie na streamie.
<laughs> Jezu.
<laughs>
No.
No ale dlaczego myśli? Tak, ale tak intuicyjnie.
No bo wiesz, krzywousty to
Bo
No wiadomo, no krzywe usta miał, nie?
prosty punkt, nie?
Albo krzywe nogi jak srał.
No.
Łokietę robił na streamie, to był Łokietek.
Ty, a Kazimierz Wielki?
<laughs> Bo był wielki.
<laughs>
Uuu.
Ciekawe od czego <laughs> to się mogło wziąć.
Nie tylko Kazimierz pewnie.
Od nosa, bo wielki nos miał.
To nie wiem.
No na przykład wiadomo, no jak ja bym miał być królem, to Mieszko trzeci stary, nie wiadomo akurat.
Boczek. Zakole byś był w tym momencie.
<laughs>
No, Mieszko trzeci stary zakolasty, albo...
Także, a wy jakiego byście sobie wybrali?
Zakolasty.
Ja bym dał jednego, był taki jeden dla Syla, mniej
Jagiełło.
Jaki?
więcej.
Jaki?
O, dzięki Sylo, debilu.
ZPG trzeci.
Waza.
Nie!
<laughs>
Waza!
Nie, Jezu, jak on powiedział po tym, to ja miałem końcówkę, ale to nie powiem jej teraz na odcinku, powiem
Faza chyba. LS Point. Jaka?
No, waza, że dzban.
wam później. Dobra, nie.
No tak.
Taki po prostu
No.
No dobra.
Ej, do bez kitu, to mógłby być waza, że dzban.
średniowieczny. No, mógłby być.
No, ZP
No.
Okej.
<laughs> trzeci waza, no.
A był jakiś, nie wiem, król, który miał pseudonim Milczek albo coś takiego?
Mrukliwy na pewno był. O Jezu!
Mruczek?
Uhuhu.
Mrukliwy tam był na pewno jakiś.
O.
Sam jesteś mrukliwy.
Widzieliście to, widzowie, co zrobiłem?
Widziałem to, Sylo.
Ale jaja.
Brawo, jestem z
Ale ty nie
Ale
Boczek
jesteś
ciebie dumny.
wypadł z
jaja.
widzem, Shepard.
mapy?
Dobrze, że tam się cieszy.
<laughs>
Sylo czekał na to cały wyścig, żeby mnie palnąć.
Cały...
To na początku akuratnie, jak jest obok mnie, od razu może mnie wywalić.
Tak. No i dobrze zrobił, no co ci mam powiedzieć.
Idealnie.
Przeleciałem Sheparda i Sylwestra, zobacz jak.
No.
Ha, ha.
Nie no.
A ja cię
Takie przelecenie.
Przeleciałem cały świat.
No ty się tam
O!
Od San Diego aż
O!
A!
po Krym.
A, widzisz?
Kurczę, prawie sam się na tym przejechałem.
No, sam się prawie na to, że no. Wyciągnąłeś wnioski z poprzednich ataków, dobrze.
<laughs> No, na jakim etapie jesteśmy historii twojej, jeżeli chodzi o zakupy?
No.
Nie
Co tam?
Właśnie, ale to już...
ma Biedronki zwykłej, tylko Express, a Express jest scam, bo drogo.
Co mówiłeś? A skąd?
To?
A masz porównanie takie legitne, prawdziwe?
Masz porównanie, czy tak sobie myślisz?
Nie, drogo mi się wydaje.
Ale to nie, no to nie,
Drogo mi się wydaje.
Wydaje ci się, czy tak jest?
Sylo, no ekspres, po prostu masz mniejszy wybór produktów na przykład, jest mniejszy sklep.
Jest szybciutka.
No właśnie i nie ma niczego tam właśnie, tak zamknięte.
No to właśnie dlatego, no.
A co ty chciałeś?
Sos azjatycki.
Browar.
<laughs> A powiedziałeś przed chwilą, że masz sosy.
A. No.
Ale i tak bym chciał taki
Aha.
No to jest sos azjatycki, ty mi wytłumacz w ogóle.
azjatycki jeszcze. Taki słodkawy albo jakiś taki niesłodkawy, zobacz.
No właśnie, co to jest? To słodko-kwaśny po prostu.
Takie są, no.
Ale to są konkretne zazwyczaj.
No.
W sensie...
Ale ja lubię takie.
Na przykład salsa.
Ale to jakie właśnie?
<laughs>
Bo ja próbuję dojść do tego jaki.
Nie wiem, idę do sklepu i sobie wybieram dopiero, no.
On...
Czego nie rozumiesz?
O, chodzi o to, że one nazwy jakieś mają, bo bym mógł zobaczyć może, o jaki ci
Nie. Będzie ładny sos,
O, Sylo.
chodzi.
to będzie dobry, no.
Nie, miałem tak, że idę do sklepu, masz sobie, o, ten może być fajny i sobie biorę.
Zapałem! Dobra.
Ja na przykład widziałem, że jest sos sojowy
O, sojowy.
Też jest.
tanio w litrowej
Ale ja nie
Tak, sojowy jest koksem.
butli.
Też jest, też jest.
przepadam żeby aż tak za sojowym. Sojowy jest tak malutko
<clears throat>
Ja lubię do sushi.
fajnie, ale sojowy do sushi tak.
W sensie zależy do czego, wiesz, do czego...
Też bym chciał sobie oleje kupić, bo są takie
Nie tylko do
Olej kokosowy by
olejki.
sushi, masz dużo dań, do których jeszcze to się
chciał sobie kupić.
Olejki są takie do sałatek, że bierzesz sobie na przykład, kupujesz sałatę, polewasz tym olejkiem i ten miks warzyw sobie bierzesz.
udaje. Sezamowy jest. Ja nie mogę dolecieć
To nie jest oliwa z
No ja też właśnie.
teraz do tego.
oliwek po prostu jakaś?
Co?
Jest oliwa z oliwek po prostu?
Może być.
No też na przykład, ale możesz sobie takie sosy takie dobre, znaczy
Albo winegr,
Winegre?
olejki, sosy, takie oleje dobre, właśnie są takie dobre oleje.
dokładnie miałem to powiedzieć, sos winegre, tak?
Takie, no.
A masz takie jak sos włoski na przykład, czy jakieś...
Olejek. Olejek do włosów, do sałaty, jakby.
Nie, bo jest na przykład azjatycki z czegoś tam, z czymś tam, z czymś tam, no.
Oliwa z oliwek, no. To jest sos włoski.
Tak, ja używam tego, co za kole nabłyszcza, nie?
Z czymś tam, z czymś tam.
<laughs> Tym samym. <laughs> Tym samym
Nadaje się?
To rzepakowy, to rzepakowy.
sałatki.
To.
Oliwkę dziecięcą se polewa.
Ty napuszczasz na kole rzeczywiście?
No.
O
Jezus Maria, Sylo, ty jesteś głupi.
Jezus, on jest, dobra, on jest głupi.
Jezu.
Kevlar, słuchaj.
O, Kevlar!
A to było fajne, jakbyś chodził, to gdzieś świeciło to za kole jeszcze.
Boże.
Mocny materiał
O,
Myślisz, że dlaczego chodzi w czapce cały czas, nie?
to by był.
dokładnie.
Jakby,
Żeby nie świecić, ale...
Że tak się, tak, że
żeby dobrze się
Żeby cię nie oświeciło za
glaca, żeby nie odbijała do
działa, tak, żeby dobrze się
bardzo.
kamery.
Ale to by było, ty boczek, ale to by się działo.
działa, żeby dobrze się działa. No.
No żeby cię za bardzo nie oświeciło, bo wtedy to blask strzelił tam z głowy.
O.
21:37, kurczę.
Wiesz, głupio tak centralnie świecić prosto w aparat, nie?
No.
No w
No, to
Bez
sumie tak.
niefajne.
sensu.
Już Gimper kiedyś o tym mówił, że musi sobie robić puder, bo glaca świeci.
<laughs> Cukier puder.
Cukier puder, no.
A boczek to olejem świeć.
O, dokładnie tak.
Jezu.
O Jezu.
Hehehe.
Ha, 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 X, D, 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 D.
Kurczę pieczone.
Się olejem smaruje.
X, D, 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 E.
XDD.
Hehehe.
E, E. X, D, D, D.
Uuu, Kevlar, uuu.
D, D.
E.
Uuu.
Ciągną nas przygody wir.
<laughs>
Ty, a może jest duża szansa, że...
I zaraz będzie Sylwester mówił, co ten boczki, co ten rudy tam się tak drze z boczki? Co za piosenka?
Jest taka szansa, że jutro też będą na
Jest taka szansa.
Co ten rudy tam się tak drze z
przykład jeszcze
Co będzie?
boczku?
te artykuły w Biedronce?
Powiedz.
Jest.
Jest taka szansa, że jeszcze będzie.
Tak, bo oni muszą pewnie to sprzedać w większości.
Tak.
Co ty myślisz?
Będzie pewnie albo na promocji, albo jeszcze zależy, o której godzinie w ogóle zmieniają ten inwentarz cały, nie?
No mć.
Także możliwe, że na przykład o 12 dopiero to zmieniają.
O, Sylo. Sylo, widziałem to, Sylo.
Trafiłem.
To nie jest tak, że wiesz, że jest północ i nagle to znika jak w grze, tak?
Trafiłem.
Tak, tak, cyk pyk nie ma, no. I
Jak My Summer
Ja ogólnie polecam
potem
Car, jak guzik,
aplikację.
oni po prostu to odwożą do magazynów i mają na następny ten.
ten, Gucio wczoraj, nie Gucio, to Pongowski poszedł wczoraj kupić sobie mleko, jednak zamknęli sklep, chłopa pobił, go zamknęli.
To tak, ten, no.
O?
Co?
My Summer Car wczoraj Pongowski grał.
Jezus Maria, myślałem, że ty mówisz, że tak for
A, Jezu. No.
Ja też.
Chryste na niebie.
Nie no, gdzie takie rzeczy?
Myślałem, co? Pongowski ma podobne w ogóle przygody jak ja w tym Krakowie.
<laughs>
Ale nie poznał takiej pięknej
O.
Jakie?
Cyk, dziękuję!
szatniarki.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.